Używanie telefonu jako routera Wi-Fi. H T C Desire H D posiada funkcję bezprzewodowego udostępnienia połączenia internetowego za pośrednictwem sieci Wi-Fi. Po włączeniu funkcji Hotspot Wi-Fi w telefonie można do niego bezprzewodowo podłączyć komputery i korzystać z internetu. Dotknij ikonę Programy, dotknij ekranu i przesuwając w górę lub w dół, znajdź i dotknij ikonę Hotspot Wi-Fi. Kliknij OK. W polu tekstowym nazwa routera S S I D wpisz nazwę routera. W naszym przypadku H T C Desire Hotspot. Przesuń listę w dół. W polu tekstowym hasło wpisz hasło, które będzie potrzebne do połączenia z bezprzewodowym routerem. Przesuń listę w górę. Aby włączyć router bezprzewodowy, zaznacz jako aktywną opcję Hotspot Wi-Fi. Dotknij OK. Hotspot Wi-Fi został włączony. Symbolizuje to ikona znajdująca się u góry ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Domek.